Pozdrawiam serdecznie ekipę, nastroje hotelowe, jak widać. Próbowałem zrobić coś na zewnątrz, no ale akurat nie udało się. Dźwiękowo coś nie pasowało. Dobra, nie będziemy tracić waszego czasu. Sobota, kilkanaście godzin do walki Maćka Sulęckiego o tytuł mistrza świata z Demetriusem Andrade'em. Wszystkim tak, informacja techniczna. Dzisiaj rano nota od organizatorów i stacji telewizyjnej DAZN, streamingowej, wszystko jak nazywamy, w każdym razie od realizatorów programu. Walka główna nie przed godziną 22:45 czasu miejscowego, czyli 6:40, przepraszam, 4:45 w Polsce. Jeśli oglądacie mnie w Polsce, wrzuciłem również na Twittera. Te pytania będą pewnie do końca już, przed samą walką jeszcze będą pytania, bo zawsze są. Panie Przemku, o której wyjdą na ring. Więc teraz powtarzam, 10:40, nie wcześniej niż 10:45, 11 tutaj w Providence i u Was, jeśli oglądacie mnie w Polsce, nie wcześniej niż 4:45 nad ranem walka o tytuł mistrza świata. Super to brzmi. W wadze średniej Maćka Sulęckiego z Demetriusem Andrade'em. Walka historyczna. Zacznę może od tego, oczywiście przejdziemy do typów i omówienia, jak ja to widzę i jak chciałbym to widzieć, żeby wyglądało. Walka na pewno znaczenie historyczne, nie tylko dlatego, że mistrza świata zawodowego w wadze średniej jeszcze nie mieliśmy, natomiast ewentualności wynikające z tego zwycięstwa są również dla mnie bezprecedensowe, no bo nie było walki. Pasa IBO nie liczę, od razu to daję. Możecie się obrażać lub nie. Dla mnie pas IBO to jest taki półpas, dodatek. Nie było walki w historii, kiedy polski mistrz świata walczył z innym mistrzem świata. Nie było. Nie było jeszcze nigdy negocjacji w tej samej kategorii wagowej. Nie mówię o takich dodatkowych jakichś walkach typu, no nie wiem, Darek Michalczewski idący na jedną walkę w kruzerze. Tego nie biorę pod uwagę, natomiast żeby tak się stało, na razie jeszcze Maciek musi wygrać. I tutaj tak, dwie rzeczy, które na pewno rzucają mi się w oczy, kiedy śledzę wszystko, co się dzieje w polskich mediach. To jest z jednej strony hura optymizm.
Mówiący o tym, że Maciek Sulęcki, że jedzie po swoje. Niedocenianie Demetriusa Andrade'a wydaje mi się jest dosyć poważne, dlatego że poza tym, że jest mistrzem świata zawodowców, był również mistrzem świata amatorów. To nie jest czysta walka amatorskich, to nie jest chłopak, który się wziął przypadkowo w tym miejscu, gdzie jest. To nie jest Charles Martin, który zdobył tytuł mistrza świata, bo się Głazkow poślizgnął. Więc to nie jest to. To jest bardzo, bardzo dobry, bardzo dobry pięściarz i Maćka czeka naprawdę, naprawdę trudne, trudne zadanie. Natomiast zastrzeżenie od razu. To jest walka, którą Maciek Sulęcki może wygrać i ja mam nadzieję, że wygra dzięki swoim umiejętnościom. Tutaj nie potrzeba jakiegoś szczęścia, nie wiem, tamten się poślizgnął i się nadział na mój cios. Było wiele takich walk, wszyscy doskonale zdajecie sobie sprawę, o jakich walkach w tym momencie mówię, że o szansach polskiego pięściarza mówiono na zasadzie, no wiesz, no, to jest boks, wszystko się może zdarzyć. Tutaj nie ma takiej sytuacji. To jest moja i chyba nie tylko moja opinia, dlatego że Maciek Sulęcki jest pięściarzem bardzo dobrym. Natomiast ten vlog nazwę chodzenie po linie, bo dokładnie tak ta walka będzie wyglądała. Ja absolutnie wierzę w to, że umiejętności Macieja Sulęckiego wystarczą, żeby tą walkę wygrać. No natomiast trzeba będzie tą walkę rozegrać na absolutnie najwyższym, najwyższym poziomie ryzyka. Nie wiem, porównania możemy szukać, nie wiem, snajper, który, przepraszam, chodzenie po polu minowym i tak dalej, i tak dalej, no ale style robią walkę. To nie jest, style robią walkę, a w tym przypadku Andrade to nie jest pięściarz, który lubi się bić. To jest taka ciekawostka. Przez ostatnie kilka dni, jak tutaj jestem, dostałem wiele telefonów, SMS-ów od kolegów, menedżerów, promotorów, mniej więcej w jeden deseń, a mianowicie taki, no miejmy nadzieję, że ten twój chłopak, czyli Sulęcki wreszcie rozwali tego nudnego Andrade'a, którego nikt nie chce oglądać, który jest niewygodny, który jest trudny. To wszystko jest prawda. Natomiast no, nie jest to gość przyciągający tłumy ani przed telewizory, ani nie jest to gość, który jest jakoś super popularny, co zresztą było wyraźnie widać. Wyraźnie było widać na otwartym treningu, te kilkanaście osób, które tam było, to przecież no, strasznie to wyglądało. To jest jedna rzecz. Wczorajsze ważenie centrum miasta, ja wiem, że było ciepło i tak dalej, i tak dalej, no natomiast wydaje mi się, że było więcej polskich kibiców niż kibiców Andrade'a. To nie znaczy, że polskich kibiców było dużo. Było może kilkunastu Polaków widziałem z flagami i tak dalej, którzy byli już tutaj dopingować Maćka podczas ważenia.
Nie licząc teamu Demetriusa Andrade'a, bo nie liczę tych gości, którzy tam przychodzą z nim, chodzą w jego dresach i tak dalej, i tak dalej, no bo to nie są, to są kibice, tylko to są goście, którzy pracują w firmie pod nazwą Andrade. No to ja nie wiem, czy tam było 25 czy 30 osób w sumie oglądających to ważenie. Tak jak pewnie widzieliście, w ekstra miejscu, fakt, że gorąco, ale samo centrum miasta, restauracyjka tu, bar tu, można skoczyć, zresztą Striczu się chłodził, jakieś mole dookoła, także no nie jakieś tam odosobnione miejsce, gdzie trzeba przyjść. I to jest, ja przy okazji takiego wstępu przed tą walką od razu robię takie rozliczenie się z tymi wszystkimi plotami. No kolejna, właściwie teoriami spiskowymi. Teoria spiskowa kolejna jest: DAZN nie pozwoli, czy The Matchroom Boxing nie pozwoli przegrać tej walki Demetriusowi Andrade'owi. A niby dlaczego? Jak wspomniałem, czy wspominam przez ostatnie kilka minut, kogo on ściąga przed telewizorem. Oglądalność jego walk w amerykańskiej telewizji jest jedna z najniższych w boksie. To nie jest pięściarz, który budzi jakieś niesamowite emocje, to nie jest pięściarz, który jest znany, to nie jest pięściarz, który wyprzedaje halę, no bo wtedy to byłaby proste obliczenie. No wiadomo, że pomagamy temu, który pozwala nam zarabiać. Czy Andrade pomaga zarabiać Matchroom Boxing? Nie. Absolutnie nie. Czy poza kamerą, czy na kamerze, mnie się wydaje, że dla Eddie Hearna, czy będzie miał mistrza świata WBO o nazwisku Maciej Sulęcki, czy to będzie w dalszym ciągu Demetrius Andrade, to nie ma naprawdę większego znaczenia. Jestem o tym przekonany. Absolutnie jestem o tym przekonany. Tym większa szansa dla Polaka. Dodatkowa sprawa przy okazji tych teorii spiskowych, panie Przemku, to znowu WBO. No ja wiem, że to znowu WBO, będzie pewnie połowa tych samych ludzi, którzy byli na Łotwie. Nie mówię w tym momencie o sędziach, tylko o tej całej ekipie, no bo to zwykle są ci sami ludzie, którzy pojawiają się na tych galach. No natomiast tutaj troszeczkę inne spojrzenie będzie na tą galę, dlatego że po pierwsze ta gala będzie galą oficjalną DAZN i Matchroom Boxing. Tamta gala, która była pokazywana z Łotwy, przynajmniej tutaj w Stanach Zjednoczonych, była po prostu transmitowana do Stanów Zjednoczonych. Ani DAZN, ani Matchroom Boxing z tą galą nie mieli kompletnie nic wspólnego, nie byli związani jakimiś konkretnymi kontraktami, niczym. Po prostu kupiliśmy galę, naduszamy guzik, lecicie. No tutaj jednak jest inna komisja niż na Łotwie.
To, w jaki sposób boks jest tutaj postrzegany, jest postrzegany, nie powiem, że w sposób zupełnie normalny, bo bym kłamał, natomiast jest na pewno bardziej normalny niż na Łotwie, no bo z tego, co widzieliśmy, to tam w ogóle nie ma jakiegoś normalnego spojrzenia na boks. Więc tego się zupełnie nie boję. Sędzia jest przyzwoity, a w każdym razie oceniając go na podstawie pojedynku ostatniego, który miał, czyli Tabiti Dorticos, tam żadnych błędów nie widziałem. Zachowywał się jak powinien. Nie ma 168 lat. Będzie potrafił rozdzielić chłopaków. Więc mi się wydaje, że ten pojedynek zostanie rozegrany na ringu, a nie poza ringiem, czy na kartach sędziowskich, które będą wypisane, zanim jeszcze panowie przyjdą na walkę, bo o takich rzeczach też słyszałem. Także wszystko ma się rozstrzygnąć w ringu. No i teraz to najważniejsza część, jak to zrobić. Demetrius Andrade bardzo dobrze się rusza. Demetrius Andrade potrafi zadawać ciosy z różnych płaszczyzn. Demetrius Andrade doskonale radzi sobie bijąc na korpus. Wszyscy znamy problemy Maćka z opuszczeniem tej ręki. Ona wraca po bloku troszeczkę późno. A dlatego jest to balansowanie między zabraniem wszystkiego i zostaniem mistrzem, a przegraniem, i to być może przegraniem przed czasem. Bo jeśli wszystko pójdzie po myśli Demetriusa Andrade'a, a powiem wam, że wczoraj spędziłem parę godzin z Danem Rafaelem, który przyleciał na tą galę. Nawiasem mówiąc, zaskoczył mnie, no bo wczoraj w nocy leciała gala Beltrana na ESPN-ie, natomiast to, że Dan Rafael i Bob Arum niespecjalnie się lubią, to wiadomo, więc ESPN wysłało go tutaj. Bardzo dobrze jest na gali DAZN. A mówiliśmy, wracając do myśli związanej z samym Demetriusem Andrade'em, no pięściarz, który naprawdę będzie liczył na to, że będzie te punktów sobie dodawał właśnie tym sposobem poruszania się na ring, po ringu będzie zyskiwał przewagę. Maciek nie będzie mógł go sobie ustawić. Maciek, który będzie musiał atakować, bo jeśli Maciek będzie chciał tą walkę przeprowadzić w sposób bezpieczny, no to przegra 11-1 albo 12-0 albo 10-2 w rundach. Natomiast to nie jest Maciek. Każdy inny pięściarz moglibyśmy powiedzieć, a będzie zadowolony, że tutaj jest. Gwarantuję wam jedną rzecz. Maciek Sulęcki nie jest zadowolony, że tutaj jest. Maciek Sulęcki będzie zadowolony tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wygra. Dla niego walka o Mistrzostwo Świata super ważne, marzył o tym 20 lat, ale marzył o tym, żeby zostać mistrzem świata, a nie być w walce o Mistrzostwo Świata. I tutaj pokładam mój optymizm. A Że nie będzie się ta walka układała tak, jak myśli cały team Demetriusa Andrade'a, że będzie siódma, ósma runda, będzie jeszcze 7-1 czy 8-1. No i wtedy ja, czyli Demetrius Andrade, mogę go zaatakować, bo to wiadomo, że Maciek będzie musiał gonić, a nie ja. No i tutaj takie małe pytanko. A co będzie, jak będzie runda dziewiąta i na przykład w rundach będzie 5 do 4? Albo 4 do 5. Wszystko jedno. W każdym razie będzie sytuacja taka, w której Demetrius Andrade będzie musiał wyjść z tej strefy komfortu, którą ma. Szybkie poruszanie się, dołek, górę, obie ręce, bo to nie jest pięścia, że można powiedzieć, słuchaj, chodź tylko w lewą stronę, bo z tej ręki ci nie trafi, albo tą ma słabą. Tutaj tego nie ma. Dlatego tu jest ta cienka, czerwona linia, chodzenie po linie, wszystko jedno, jakie nazwy chcecie nie użyć. Maciek musi balansować między tym olbrzymim ryzykiem i jednocześnie niezapominaniem o wychwytywaniu tego wszystkiego, co na pewno w jego stronę będzie leciało. Ale kończąc tą myśl. No powiedzmy jest ta dziewiąta czy dziesiąta runda. No i narożnik zakładam, że jest uczciwy wobec Andrade'a, mówi tutaj, słuchaj, tutaj to jest tak równo trochę Demetrius, tutaj bubu, tu trzeba coś tutaj nowego zmienić. No, on usiłuje coś nowego zmienić, Maciek Sulęcki tylko na to czeka, bum, bum, kombinacja, leży na deskach. Wydaje mi się, że Maciek byłby w stanie go dokończyć, wie o co chodzi, dlatego że fizycznie wygląda dobrze, a lepiej wygląda moim zdaniem, a byłem też w Filadelfii niż wyglądał w Filadelfii przed walką z Gabrielem Rosadą. Nie jest taki wysuszony. Wtedy był jakiś strasznie wysuszony. Teraz też wiadomo, że zbijał wagę, będzie miał koło wagi półciężkiej, czyli gdzieś tak koło Tomasza Adamka wagowo będzie podczas walki za te kilkanaście godzin. Natomiast ogólnie wygląda dobrze. Charakter to Państwo wiedzą, nastawienie Max fizycznie wygląda dobrze i tutaj liczę na to, że to przygotowanie fizyczne Maćka Sulęckiego będzie tip-top. Zawsze oceniam pięściarzy na podstawie ich maksymalnych umiejętności. Zawsze. To jest podstawa, którą mam, także dla tych, którzy mówią, no, dlaczego zakładasz, że na 100%? A dlaczego mam zakładać, że Maciek zawalczy na 20%? Nie ma takiej podstawy. Jakbym wiedział o jakimś pięściarzu, nie wiem, że mu nogę urwało wczoraj na treningu i ma sztuczną, albo nie wiem, dziewczyna go zostawiła godzinę temu <clears throat> i on o czymś innym myśli, no to wtedy bym wiedział, no nie ma sensu, bo te wszystkie inne rzeczy, umiejętności, wszystko dookoła sprawiają, że ta walka nie ma sensu. Natomiast to, co powiedziałem na samym początku, ta walka ma sportowy sens. Tu jest realna szansa zdobycia tytułu mistrza świata i I nie wiem, no wyobraźcie sobie negocjacje. Maciek Sulęcki jako mistrz świata negocjuje walkę z Triple G albo z Canelo Alvarezem. Wyobraźcie sobie tą sytuację. Takiej sytuacji <clears throat> jeszcze nie było, dlatego że jest to tytuł dla mnie, <clears throat> gdybyśmy go zdobyli, miejmy nadzieję, że ten basen tutaj pode mną to się zamieni w jedną wielką imprezę dzisiaj po godzinie 24, czyli u nas już jutro. No, Polak mistrzem świata w kategorii tej samej, której są tak super gwiazdy sportowe i marketingowe jak Canelo Alvarez i Gennady Gennadyjewicz Gołowkin. Normalnie mózg się, nie wiem, mrozi na samą myśl. Natomiast no, jesteśmy kilka dobrych ciosów i perfekcyjną walkę odlegli od takiej możliwości. Dlatego właśnie to, co wspomniałem. Dla mnie ten tytuł, gdyby się Maćkowi, nie gdyby, tylko jak, Maćkowi się udało wygrać, no to byłby absolutnie w polskim boksie czymś niesamowitym, bo jest to kategoria wagowa, no może jeszcze ewentualnie jedno albo dwie możemy przytoczyć, <clears throat> kiedy znaczenie pięściarzy w tej kategorii wagowej wybiega poza tylko o, no dobra, on jest mistrzem świata, ale zna go, nie wiem, 60 gości z BoxReca, dwóch, co wiszą na stronach internetowych poświęconych boksie i tak dalej. Kolokwialnie to wszystko opowiadam, ale rozumiecie. Mówimy tutaj o Gołowkinie, który jest znany na całym świecie, mówimy o Canelo, który jest znany na całym świecie i człowiekiem, który może być mistrzem świata i przystępować do negocjacji z nim jest Polak. To brzmi rewelacyjnie. Wszystko w rękach niejakiego Macieja Striczu Sulęckiego. Stresu to powiem, że nie mam jakoś, bo ta przy Maćku tego stresu raczej ciężko, ten stres raczej się nie wyczuwa, bo on jest wyluzowany. Oczywiście widać, jak się powoli zamyka, jest zupełnie inny, jak pierwszy dzień przyleciałem, niż dzisiaj. To już jest inny pięściarz, bo to już wiadomo, że te klapki na oczy już się zamykają, natomiast no wszystko zostało, z tego co słyszę, a nie mam powodu nie wierzyć, wszystko zostało zrobione, żeby na tą walkę wyszedł jak równy z równym. Szanse bukmacherów są brutalne, bo tam u niektórych nawet 6 do 1, natomiast no, szanse bukmacherów, a rzeczywistość ringowa jest zupełnie inna. Szanse dla mnie, jak miałbym stawiać, to 65-35 Andrade, no ale 65-35 jak walczysz u siebie, myślę w tym momencie Andrade to prawie jakbym widział ich na równo. Na chwilę obecną, jak mamy spojrzeć, taka końcowa myśl, jak mamy spojrzeć z kim naprawdę dobrym w kategorii średniej, nie mówię 154, nie mówię o tych poprzednich pojedynkach w wykonaniu Andrade'a, z kim naprawdę dobrym wygrał Demetrius Andrade. Dlatego odpowiedź mi z nikim. Dlatego uważam, że Eddie Hearn mówi prawdę, kiedy rozmawialiśmy przed kamerą, poza kamerą, podczas tych kilku spotkań, które miałem okazję uczestniczyć, że to jest pierwszy prawdziwy, wielki test Demetriusa Andrade'a w wadze średniej. W 100% się z tym zgadzam, fakty to potwierdzają. Nadzieja tylko jedna. Teraz mi ktoś doda, że nadzieja jest matką głupich. Niekoniecznie. Nadzieja jest matką tych, którzy się dobrze przygotowują. A więc nadzieja jest taka, że tego testu Demetrius Andrade nie zda, natomiast nowym mistrzem świata będzie Maciej Striczu Sulęcki. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że ten ostatni vlog, który będzie po, będzie optymistyczny, bo ostatnie 2 tygodnie są dla nas tragiczne. Fatalna przegrana o tytuł mistrza Europy, przegrana główki, co już w ogóle, no, brutalna prawda jest taka, że rozmawiałem z kolegami i oni pamiętają, okej, ten łokieć był, no tak, no ale twój gość leżał 3 razy na deskach, myślę o głowce. No, taka jest percepcja tego, co się stało. Za tydzień to już wszyscy zapomną o tych okolicznościach. Jakby to jeszcze się nie udało Maćkowi, no to nie będzie to dobrze wyglądało. Boks na najwyższym poziomie i przegrane Polaków. Miejmy nadzieję, że w minorowym nastroju ten ostatni, właściwie ten następny vlog po walce nie będzie, a na przykład będzie, jak będę go robił gdzieś tam spod wody z szampanem w ręku. Obiecuję wam jedno, że jak Striczu tą walkę wygra, to ja jestem w tym basenie, nie to, że skoczę stąd i mam w ręku butelkę szampana i włączamy vloga. Macie to na bank. 100%. Pozdrawiam serdecznie, oby tak było.